Matka zmarła podczas porodu, fanatyczna katoliczka, żadnego rodzeństwa. Ojciec był zamożny, ale stracił wszystko po tym, jak Eddie miał jakiś wypadek. Chłopak jest bystry, idzie do koledżu, dostaje robotę w Daily Globe, pisze o morderstwach. Nierozwiązane sprawy, seryjni zabójcy, takie historie. Pewnego dnia pisze nie to, co trzeba, o nie tym kolesiu, co trzeba. Wyrzucają go z gazety i zapada się pod ziemię. Pojawia się znowu w lśniącym nowością kostiumie kosmity, każe się nazywać Venomem. Super Złol w Nowym Jorku próbuje zabić Spidermana. Czemu jego? Co u diabła zrobił ci Spiderman? Ale ani się obejrzysz, a nagle jest w San Francisco i jako ten dobry próbuje chronić ludzi. Dlaczego tak się troszczysz o niewinnych? Cześć, cześć, Sylwek z tej strony, witajcie wszyscy serdecznie na moim kanale. Tym razem chciałbym wam pokazać komiks Venom. Venom jest to pierwszy tom nowej linii wydawniczej Marvel Fresh. Komiks ten został mi polecony przez was, za co bardzo serdecznie dziękuję. Ciekawostka jest taka, że w styczniu 2022 już bardzo trudno było zdobyć ten komiks. On rozszedł się jak ciepłe bułeczki w momencie, kiedy była premiera. I wyobraźcie sobie, że naprawdę w momencie, kiedy został mi polecony ten komiks, ja nie mogłem go znaleźć w żadnym sklepie nowy, więc ten komiks jest z drugiej ręki. I jak nie trudno się domyślić, jak tutaj cena okładkowa jest 69,99, to niestety musiałem troszeczkę więcej wyłożyć od siebie. Ale czy warto było wyłożyć? Ja myślę, że zdecydowanie warto. Zostańcie ze mną, aby się przekonać dlaczego. Na początek przyjrzyjmy się temu, co jest na końcu, na tylnej stronie okładki. Pod Nowym Jorkiem budzi się przedwieczny koszmar. Kosmiczny symbiont, z którym połączył się były reporter Eddie Brock, zaczyna popadać w obłęd. Para nadal jednak przemierza nocne miasto i strzeże niewinnych jako śmiertelny, groźny Venom. Przynajmniej do czasu, aż na jego drodze staje monstrum sprzed narodzin światła. Wkrótce też wychodzi na jaw, że aby uratować swojego drugiego od szaleństwa, Eddie musi stawić czoło otchłani, przed którą uciekał całe życie, przenośnie i dosłownie. Tylko czy jest gotów poznać mroczną prawdę o pochodzeniu symbiontów? I tak dalej. Dla mnie ten komiks jest świetny. Ten komiks jest bardzo ciekawy. Wcześniej kupiłem Venom Mroczny Początek i powiem wam, że zdecydowanie dobrze. Zdecydowanie dobrze, że ja poznałem początki Venoma, ponieważ dzięki temu łatwiej mi było zrozumieć i wejść w pewne wydarzenia, które tutaj mają miejsce. Ale pomału. Książka ta, która jest naprawdę sporych rozmiarów, ona według mnie jest podzielona na trzy części. Trzy części. Pierwsza część wiąże się z tym głównym Antagonistą, stworzycielem symbiontów i to jest w sumie, powiem wam, dla mnie bardzo ważna geneza wszystkich tych postaci, które tutaj, z którymi mamy do czynienia, a mianowicie z samym też Venomem. Mamy tutaj walkę z samym Bogiem, Bogiem symbiontów, który zwie się Knull, Pan Otchłani. To jest, słuchajcie, pierwszy rozdział. Mamy tutaj mnóstwo sytuacji związanych z Venomem kontra z Bogiem, Knullem. Dodatkowo mamy występ ze Spider-Manem. Oczywiście, co trzeba zrobić? Trzeba też przy okazji zabić Spider-Mana. I akcja tutaj mocno się zagęszcza, mocno nas, po prostu nas nie puszcza. Jest tutaj taki istny roller coaster, akcyjniak, który czyta się o tak za jednym razem. Zaznaczyłem wiele stron, ale w sumie nie chcę wszystkiego pokazywać. Jest tutaj bardzo wartka akcja, która absolutnie w ogóle nas nie puszcza. I jak to się zakończy, to chcę, żebyście się dowiedzieli później sami. Z tego rozdziału przechodzimy do kolejnego. Tutaj mamy tytuł Nadzór. Nadzór dla mnie jest to, jeżeli miałbym w jakiś sposób skrócić, jest to rozmowa Ediego Brocka z niejakim Reedem Richardsem. Powiem wam, że ja nie mam pojęcia, ponieważ jest to jeden z pierwszych moich komiksów, nie mam pojęcia, kim jest ta postać, czy ona gdzieś tam się wcześniej pojawiała, ale jest to bardzo ciekawy rozdział poświęcony raczej rozmowom, więc tutaj akcja się nieco stabilizuje. Mamy Ediego uwięzionego. Jest to rozmowa polegająca na tym, aby wydobyć pewne informacje od Ediego. Jest ciekawe, natomiast co jest ważne, tutaj mocno dynamiczna akcja z pierwszej części tego komiksu, automatycznie ona spowalnia, więc trzeba się na to nastawić. Natomiast trzeci rozdział Otchłań. Otchłań, znowu tutaj mamy Ediego, który wraca do największych koszmarów swojego dzieciństwa. I ten rozdział jest moim zdaniem najmocniejszy. Mamy tutaj analizę ludzkiej psychiki, analizę tego, czym my możemy się kierować, będąc dorosłymi, posiadając pewne traumy z dzieciństwa, z młodości. I powiem wam otwarcie jedno. Dla mnie ten rozdział jest wybitny. Jak mi się dobrze czytało te rozdziały, Ten akcyjniak jest naprawdę bardzo porządnie skonstruowany. Mnóstwo zwrotów akcji, mnóstwo wydarzeń. Później mamy ciekawą rozmowę uwięzionego Ediego. Tak, ten trzeci to jest to, co ja po prostu najbardziej sobie cenię, a mianowicie powrót do przeszłości. Tyle śmierci i umierania. Można by myśleć, że Brockowie, którzy jeszcze pozostali przy życiu, będą trzymać się razem. Jako młody chłopak miałem wypadek, naprawdę paskudny. Rachunki za szpital, a później sprawa sądowa zrujnowały mojego ojca. Zostaliśmy z niczym. Od tego czasu mnie nienawidzi. I tak, moi drodzy, dla mnie to, co tutaj się dzieje, to jest prawdziwy majstersztyk. To jest właśnie w tym momencie uczta. Uczta dla mnie, dla osoby, która stawia na relacje międzyludzkie, na to, co może się dziać, kiedy mamy do czynienia z problemami rodzinnymi, gdzie jest pewna jakaś blokada, gdzie jest nienawiść, gdzie wchodzą jakieś demony przeszłości. I to w tym tekście mamy. Nie będę wam spoilerować, najważniejsze to już powiedziałem. Ja jestem zafascynowany tym trzecim rozdziałem. Na końcu mamy przepiękne okładki, galeria różnych wizerunków Venoma, innych też postaci, więc jak zwykle uczta dla oczu i to jest dla mnie istotne. Więc można sobie obejrzeć, popodziwiać. Fajne, bardzo, bardzo fajne. Tutaj mamy reklamę, nadchodzi wkrótce Thor. Ok. Na okładce, która jest ze skrzydełkami, też mamy pewne informacje, co się ukazało i w przygotowaniu. A po tej stronie mamy informacje o geniuszach, moim zdaniem geniuszach. Donny Cates, on odpowiada za scenariusz i reszta tutaj mamy rysowników, więc odwalili kawał dobrej roboty. No i jeszcze o czym chcę wspomnieć, po prostu o genialnych rysunkach. To jest naprawdę mistrzostwo. Dla mnie to, co tutaj się dzieje, to jest naprawdę świetna lektura. Wszystko ze sobą gra, wszystko jest po prostu idealne. Przepięknie to wygląda, przepięknie się prezentuje i dla mnie, pomimo że komiks jest bardzo mroczny, raczej dominuje paleta ciemniejszych kolorów, jak tutaj, no tu mamy deszcz, pochmurno i raczej w taki sposób to wszystko będzie wyglądać, ale sami widzicie, to jest to, za co ja sobie cenię te współczesne komiksy, jeżeli są w taki sposób rewelacyjnie zrobione.
Narysowane. Dobra, mówiliście, abym kupił sobie ten komiks Venom. Jest to bardzo dobra pozycja dla osoby, która nie zna za bardzo Marvela. I powiem wam, że tak jest, ale też nie do końca. Ja myślę, że gdybym zaczynał od tego komiksu, trochę bym stracił. Ja się bardzo cieszę z jednego względu, że przeczytałem pierw ten komiks, który jest takim wprowadzeniem, jest genezą Venoma, ale bardziej genezą Ediego Brocka. Jak ja się zachwycałem początkami Ediego, jak jeszcze on był dzieckiem, tutaj poznaliśmy rzeczywiście jego rodzinę i jego sposób myślenia, jaki on był, zanim spotkał się z Venomem, to dało mi fundament do dalszych przygód Ediego i jego tej drugiej osobowości, do Venoma. I powiem wam, że to było najlepsze, co mogłem zrobić. Komiks jest bardzo, bardzo dobry, ale moim zdaniem, pomimo że on ładnie tutaj wprowadza nas też w przeszłość Ediego i pokazuje też i świetnie historię Venoma, to jednak posiadając pewną wiedzę o tych bohaterach, lepiej jest przeczytać to po lekturze innych książek. Takie jest moje zdanie. Ja serdecznie, serdecznie polecam ten komiks. On jest fantastyczny. Dzięki Wam za obejrzenie tego materiału. Skomentujcie, jak Wy rozpatrujecie te moje słowa. Do zobaczenia. Cześć, cześć.